Jak w ogóle trafiłaś na rower? Dlaczego zostałaś kolarką, a nie biegaczką albo gdzieś w jakiejś innej dyscyplinie?
Splot okoliczności, tak bym, tak bym to określiła. Przede wszystkim sport w ogóle w moim życiu się pojawił głównie za sprawą mojej mamy, zresztą całej mojej rodziny, bo wszyscy uwielbiali aktywnie spędzać czas. W moim domu nie było siedzenia w domu w weekendy, tylko albo jeździliśmy na nartach, albo jeździliśmy na rowerach. Tak się złożyło, że w Karpaczu, czyli, czyli rzut beretem od, ode mnie, bo mieszkam na co dzień w Jeleniej Górze, odbywały się amatorskie Mistrzostwa Polski, najpierw eliminacje dolnośląskie, potem e, e, finały ogólnopolskie. E, e, one były dla rodzin, bo te amatorskie Mistrzostwa Polski nazywały się Family Cup. I po prostu w ramach kolejnej wolnej niedzieli pojechaliśmy tam spędzać fajnie, fajnie czas rodzinnie. W jednym roku wystartowałam w towarzystwie swojego taty, w kolejnym roku w towarzystwie mamy. Wtedy, w tym drugim roku wygrałam w ogóle finały ogólnopolskie. Moja mama była druga w swojej kategorii, wygrałyśmy klasyfikację rodzinną. I tam podszedł do mnie na podium trener klubu Śnieżka Karpacz, dał mi koszulkę kolarską i powiedział, żebym przyjechała na trening. Ja się trochę na początku broniłam rękami, nogami, bo e, zawsze dobrze się uczyłam, szkoła była dla mnie ważna e, i stwierdziłam, że codzienne treningi niekoniecznie mi pomogą w e, utrzymaniu e, dobrego poziomu w szkole, ale dałam się namówić, pojechałam i, e, i tak zostałam do dzisiaj. Byłam studentką matematyki, studia skończyłam w dwa tysiące ósmym roku, jeszcze przed Pekinem, e, więc w tej chwili mam to szczęście, że zajmuję się tylko sportem i nie wiem, jak ja to robiłam w tamtym czasie, że, że byłam w stanie pogodzić studia i sport zawodowy. Wymagało to naprawdę dużej organizacji ode mnie. Cieszę się jednak, że mi się to, że mi się to udało, bo ukończenie studiów na Politechnice Wrocławskiej na, na Wydziale Podstawowych Problemów Techniki to obok medali olimpijskich uważam, że no, największe osiągnięcie w mojej karierze, tym bardziej cały czas aktywnie jeżdżąc na rowerze. Natomiast w tej chwili już jestem w stu procentach pełnoetatowym zawodowym sportowcem i, i zajmuję się tylko tym.
Ale myślisz gdzieś o jakiejś, no, no nie wiem, co po kolarstwie, tak? Bardziej, bardziej zostaniesz w tej branży, czy raczej może gdzieś coś właśnie z tymi naukami ścisłymi?
Matematykę skończyłam osiem lat temu, a to jest trochę dużo i obawiam się, że mój umysł już by nie był w stanie wrócić na takie obroty, na, na jakich był te osiem lat temu. A poza tym Jestem tak przyzwyczajona do bycia w ruchu, do bycia w ruchu w sensie nie tylko trenowania, ale cały czas podróżowania, tego, że się cały czas coś dzieje, że nie wyobrażam sobie, aby mogło być inaczej i czymkolwiek bym się nie zajęła po karierze, to z całą pewnością będzie to wymagało, będzie musiało być aktywne. A co to będzie, zobaczymy. Mam, mam sporo pomysłów, natomiast najpierw trzeba jeszcze zdecydować o tym, kiedy koniec tej kariery, a, a tej decyzji nie podjęłam i, i póki co na pewno kolejny sezon jeszcze jeżdżę.
Ale całego czasu na rowerze nie da się spędzić. Co robisz, kiedy nie jeździsz na rowerze, kiedy nie zajmujesz się rowerem, kiedy nie przygotowujesz się do kolejnych zawodów?
Jak nie jeżdżę na rowerze, to albo e, przygotowuję sobie posiłek, albo jem ten posiłek, albo staram się odpocząć i zdrzemnąć e, pomiędzy treningami i zazwyczaj tak to wygląda. E, Tym bardziej przygotowując się do Igrzysk Olimpijskich, e, musiałam naprawdę bardzo uważać, ponieważ e, mam słaby układ odpornościowy, bardzo szybko łapię choroby, więc e, niestety, ale zmuszona byłam unikać e, tłumów, unikać spotkań towarzyskich i no, jak to pewien znajomy dziennikarz określił, prowadzić trochę takie klasztorne życie sportowca. No ale to jest coś za coś, to jest jakieś poświęcenie, które myślę, że jest warte tego, co potem mogę przeżywać. Przede wszystkim tego, że, że mogę robić to, co lubię, to, co kocham, czyli jeździć na rowerze, a, a potem przeżywać wspaniałe chwile, tak jak tutaj na Igrzyskach Olimpijskich w Rio.
Ale to musi być straszliwe obciążenie psychiczne przez cały czas jakby podporządkowywać sto procent życia rowerowi. Nie wiem, może czytasz książki gdzieś dla relaksu, może oglądasz filmy, może słuchasz muzyki, a jeśli tak, to jakiej?
Więc to, ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale naprawdę niewiele jest tego wolnego czasu. Natomiast no, no przez trzy tygodnie zgrupowania teraz udało nam się obejrzeć dwa odcinki serialu, ale mieliśmy jeden naprawdę dobry serial, akurat kolumbijski Narcos. Znaczy serial nie jest kolumbijski, ale o, o Kolumbii, a że w Kolumbii byliśmy, to wyjątkowo dobrze nam się go oglądało. No i teraz w Kolumbii chwyciły też zdecydowanie karty i, i graliśmy w tysiąca, co było świetnym sposobem na to, aby się odstresować i nie myśleć o kolarstwie, nie myśleć o igrzyskach, tylko po prostu się dobrze bawić.
A które kraje, bo, bo, bo przecież ty dużo podróżujesz, wiem, że teraz ta Kolumbia była dla ciebie nowa. Czy masz jakieś takie ulubione kraje, w których wyjątkowo lubisz e, e, trenować, być?
W Europie to zdecydowanie Włochy, ze względu na tereny, na klimat, na ludzi, na jedzenie. Druga jest Hiszpania, tam trochę z tym jedzeniem jest gorzej, natomiast klimat też jest świetny i ludzie też są fajni, tereny do trenowania są, są rewelacyjne. Natomiast ja się cieszę w ogóle z, Całego podróżowania, które towarzyszy karierze każdego sportowca. Uważam, że kolarze górscy mają wyjątkowo dobrze, ponieważ podróżujemy głównie po kurortach górskich, które są zazwyczaj przepiękne. Na treningach możemy podziwiać widoki, no ma, może nie zawsze, bo czasem podziwiam tylko cyferki, które się na moim Garminie pojawiają, ale, e, a, ale bywa tak, że jest i czas na to, żeby się porozglądać na prawo i lewo i to jest najpiękniejsze w tej dyscyplinie sportu, że właśnie mamy kontakt z naturą i każdy trening potrafi cieszyć.
Mówisz, że Włochy kulinarnia. Co w ogóle lubisz jeść? Czy też, czy też kuchnię podporządkowujesz sportowi, czy jednak są takie potrawy, które, które no po prostu lubisz jeść niezależnie od kolarstwa?
E, jasne, że są, natomiast no zdecydowanie dieta to jest podstawa obok treningu i regeneracji, no, czynnik na równi ważny. I myślę, że nie ma w tej chwili sportowca, który by nie przywiązywał wagi do tego. Ja naprawdę patrzę na każdą rzecz, którą jem i też uważam, że da się spokojnie trzymać diety, w sensie jeść zdrowo, jeść rzeczy, które dają energię naszemu organizmowi i jednocześnie jeść smaczne rzeczy, bo to jest wszystko kwestia doprawienia. E, oprócz włoskiej kuchni lubię tajską kuchnię, lubię indyjską kuchnię. Indyjska jest niestety już trochę za ciężka. E, natomiast na pewno nie ubolewam nad tym, że, że muszę się trzymać jakichś rygorów, bo tak naprawdę też dzięki temu, że muszę jeść zdrowo, lepiej się dzięki temu czuję i uważam, że to jest plus.
Maja, prowadzisz z mamą firmę, jak to wszystko dzisiaj wygląda, jak to wszystko da się ze sobą godzić i, i no, czy firma jest już na tyle potężna, jakbyście chciały?
No przede wszystkim to myślę, że jednak moja mama prowadzi firmę, a nie ja. Jak potrzebuję mojej pomocy, to ja oczywiście pomagam, natomiast raczej się nie wtrącam w biznes, bo biznesy rodzinne są świetne, ale też powodują sporo konfliktów, więc ja wykonuję swoje zadanie przede wszystkim testera strojów, testera nowych materiałów, wkładek, krojów. A, a firmą przede wszystkim zarządza moja mama i mój brat Michał. A rozwija się firma naprawdę niesamowicie, jest popyt na stroje kolarskie jest olbrzymi, jest, widać też po tym, że po prostu ludzie się ruszają, ludzie aktywnie spędzają czas i to jest, to jest świetne. Rozwijamy się bardzo, zapraszamy do Jeleniej Góry. Ostatnio otworzyliśmy sklep Questa, czy, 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 czy raczej showroom. Mamy w tej chwili już dwa duże obiekty, na które jest rozdzielona produkcja, więc no, na pewno, na pewno jest to wielki, wielki sukces.
Chciałabyś zostać w tej branży po zakończeniu kariery, czy raczej będziesz szukała czegoś dla siebie?
Z racji tego, co powiedziałam wcześniej o biznesach rodzinnych, to, to, to nie wiem, <laughs> to, to nie wiem, czy widzę siebie w Questie, aczkolwiek na pewno moja mama bardzo by chciała. Zobaczymy. Choć jak widzę, ile pracy wymaga prowadzenie takiej firmy, jaka to jest odpowiedzialność, jaki to jest stres, to prawdę powiedziawszy, Życie zawodowego sportowca naprawdę nie jest stresujące w porównaniu z prowadzeniem, z prowadzeniem firmy i zatrudnianiem ponad setki osób. Więc nie wiem, czy byłabym na ten stres przygotowana. Natomiast no, pomysłów mam kilka, a który, który z nich wprowadzę w życie, zobaczymy.